Natomiast, no tak jak powiedzieliśmy, ten zespół Miedzi no, naszpikowany zawodnikami, którzy w Ekstraklasie grali, bo Bledzewski, Grzegorz Bartczak, Zakrzewski, właśnie.
W Ekstraklasie dosyć sporo nabite, ale też niektórzy próbować wykorzystać, a nasi piłkarze jak na razie bardzo powoli wchodzą w ten mecz, wręcz na śpiąco troszeczkę.
Oj, teraz fatalny błąd Adriana Napierałę, który podał piłkę do przeciwnika. Miedź strzał z dystansu, Budziłek piąskuje do boku, dobrze, tak jak w podręcznikach.
Budziłek miał prawo załamać ręce, no tak pomyśleć sobie, no Jezus Maria, obroniłem przed 2 minutami.
Tak. Ale teraz strzał z dystansu Miedzi, bardzo ładny! Było bardzo niebezpieczne, choć ten rzut karny sprokurował też, ale to też po gdzieś tam błędzie naszych obrońców, faulował rywala.
Nie było tam totalnego, bo teraz łokciem uderzony nasz zawodnik, ale bez kartki.
Tak. Przez Zbigniewa Zakrzewskiego.
Lepsze reszta, wszyscy będą teraz biegać w ten piąty mecz. Nie ma strzału, bo zablokowany.
Oj, było blisko. Będzie poprawka dośrodkowania, bo znowu Łuszkiewicz przejmuje pod linią autową, ale na lewą nogę tym razem obunożny zawodnik, jak widać. Nie boi się grać i prawą, i lewą. Wołkowicz teraz stracił piłkę.
Nie było tutaj faulu, będzie groźnie spalony.
Spalony jest. Tak, bramka, ale nieuznana, bo na spalonym zawodnik Miedzi, ale wszystko zaczęło się od fatalnej straty Krzysztofa Wołkowicza.
I tutaj walczą o pozycję w tym momencie Kamiński.
Tak. Jest dośrodkowanie, ale piłka prosto w ręce Bledzewskiego.
Najbliżej tam do Bledzewskiego, który złapał piłkę, ale teraz Figiel ma szansę skasować tę akcję. Nie udaje mu się to i mieć w kontrze.
O i teraz prostopadłe podanie, musi się przybyć Dominik Sadzawicki, fatalny błąd Sadzawickiego, ale Budziłek zdążył do tej piłki.
Pięknie uratował teraz Sadzę.
Oj!
1, może 2-0 mogło być i już dla Miedzi. A teraz uwaga, bo Legniczanie znowu atakują.
30 metr, strzał z dystansu, ale niecelny.
Strzał z dystansu, ale nie, nie, nie. Nie tym razem. Szansę analizy bramek zdobytych i tutaj myślę,
Które też przeprowadzamy na stronie, także
że tutaj nikt się nie będzie obrażał.
teraz Miedź atakuje prawą stroną. Będzie dośrodkowanie, nie? Jednak mija naszego zawodnika, jest piłkarz Miedzi Wołkowicza, dał się zrobić.
Ładnie klepką teraz piłkarze Miedzi.
Teraz jest Chwalibogowski indywidualnie, także przegrane pojedynki 1 na 1, Miedź w polu karnym, poprzeczka! Był strzał z bliska, bardzo uderzał Wojciech Łobodziński.
I kibice GieKSy zaczynają tutaj dawać piłkarzom no, obraz swojej dezaprobaty. Będzie szansa.
Teraz szansa, Fofara. Jest Pitry, jest Figiel z przodu, ale Fofara z dystansu! Dobry strzał, ale kibice gości coś tam śpiewają, ale tam za bardzo ich nie słychać. Teraz dał się wymanewrować nasz zawodnik, będzie strzał Miedzi z dystansu, Budziłek.
Prosto.
Chyba Kamil Cholerzyński, tak? Został popisze. Teraz Miedź próbuje jeden z zawodników do piłki dotrzeć, może być groźnie, 30 metr, strzał z dystansu Łobodzińskiego. Niecelny. Napierała teraz do Czerwińskiego. Miedź przejmuje piłkę na naszej połowie i będzie miał szansę, bo bardzo dobrze jeden zawodnik po lewej stronie biega, jednak strzał z dystansu niecelny. Dlaczego on tę piłkę wybił? Ale teraz Miedź na rogi pola karnego dośrodkowanie, może być groźnie główka i świetnie Budziłek, powinno być.
Budziłek tutaj ratuje nam po raz kolejny, że tak powiem, tyłek w tej sytuacji.
Łuszkiewicz dośrodkowuje, Budziłek piąstkuje poza pole karne i przejmie Fofara, musi dobrze przyjąć, tak jest, udaje mu się to. Ale sędzia skończył w momencie kontry.
Sędzia skończył to po... Wukowicz egzekwuje ten stały fragment gry, dorzuca piłkę w pole karne, niezłe, ale obrońcy Miedzi.
Tak. Jest dośrodkowanie. Wybita piłka na 16 metr. Jest tutaj Czerwiński, uderza z dystansu, ale nabił chyba swojego partnera. Jeszcze Fofara uderza, ale niecelnie. Ale teraz szansa dla Gieksy, rusza z piłką Pitry. Ma troszeczkę miejsca, ma Zielińskiego, ale wybiera Czerwińskiego na prawej stronie. Czerwiński wdziera się w pole karne. Czerwiński lewą nogą uderza z dystansu, ale ściga się tam z chyba Tanżywem. Będzie
Dołącza się do tej akcji kolejny zawodnik Miedzi, na szczęście zblokowane jego dośrodkowanie przez Sadzawickiego.
Sierpko.
Wyruszył teraz po piłkę Zieliński.
Bardzo dobrze Michał Zieliński.
Trójką nasi piłkarze atakują.
Fofara. Jest trochę miejsca, niepilnowany Czerwiński na prawej stronie. Czerwiński otrzyma piłkę, musi wbiec w pole karne. Ale ma ostry kąt, co zrobi Czerwiński, podaje, wycofuje do Pitrego, ale do Zielińskiego, przepraszam, jeszcze raz Zieliński.
Nie, do Zielińskiego.
16 metrów. Czerwiński wystraszył się tutaj uderzać.
Dokładnie.
Pitry teraz z dystansu po ziemi, niecelnie. Teraz <laughs> Zieliński nie opanował piłki, rusza za przeciwnikiem, który robi szybką akcję. Wdziera się teraz w pole karne, jeden z zawodników, lewa noga, dośrodkowanie też.
Napierała jest tam, gdzie powinien być.
Tym razem mamy rzut rożny dla Miedzi w 52 minucie meczu. Jest dośrodkowanie, wyskakuje główka i znowu Budziłek świetnie interweniuje. No. Bardzo czujny nasz bramkarz.
Bardzo podobna sytuacja do tej z pierwszej połowy, gdzie przerzucił piłkę nad poprzeczką Łukasz Budziłek wręcz pod bramkę.
Czerwiński przechwytuje teraz, jak sobie rozgrywali z pierwszej. Ładnie teraz z wodem minął rywala i Pitry. Pitry ma tutaj Fonfarę i dobrze, będzie trochę miejsca Fonfara. Znowu z Czerwińskim na prawej stronie będzie próbował akcję rozegrać. Dojdzie do piłka do Czerwińskiego, ale nie umiał Czerwiński tej piłki. Cały czas jest to szybka akcja.
Nasze pole karne piłkarze Miedzi.
Jest na lewej stronie Łobudziński, do niego wędruje piłki.
Doskakuje Sadzawicki.
No, doskakuje to za dużo powiedziane.
Niestety się tak cofa w grze.
Łobudziński jest ostry kąt, ale blisko bramki. Dośrodkowanie czy strzał, nie wiem co Łobudziński próbował w tej chwili zrobić, ale piłka na szczęście przeleciała z główki, nie mamy 0-0.
Jedna zmiana w odwodzie duetu trenerskiego.
Ale teraz niepilnowany jest Łobudziński, strzela na bramkę.
Znowu Budziłek jest tam, gdzie być powinien.
Sadzawicki teraz do Czerwińskiego i powinien mu Fofara tam tak wyjść i dostać podanie, ale Czerwiński na razie nie decyduje się na nic. Teraz dopiero dośrodkowuje, Pitry wyskakuje, jest jeszcze jeden zawodnik.
Jest Zieliński!
No i była szansa na to, żeby bramkę miejsca gol.
Napierała.
Dośrodkowanie, wybita piłka, jest Fofara.
Jeszcze, ale jest Fonfara, uderz Grzesiu, ale...
Ale będzie szansa, Zieliński dobiegnie, broni Blecowski, nie, jeszcze Zieliński, pusta bramka. Ostry kąt, zamiast strzelać wycofywał, ale jeszcze Wołkowicz, minął przeciwnika i to będzie karny!
Rzut karny!
Karny w tym momencie.
Sadzawicki załatwił nam ten rzut karny.
Nie, Krzysztof Wołkowicz.
A przepraszam. Tomasz Midzierski poszedł sprowokować tam jeszcze Sławomira Dudę. Coś mu tam poszedł podpowiedzieć. No byłaby doskonała szansa. Sławomir Duda trafi gola.
80. minuta meczu. Duda podchodzi.
Jest! Sławomir Duda!
1-0! GKS Katowice prowadzi po golu Sławomira Dudy z rzutu karnego. 10 minut do Końca i po tym no nie najlepiej układającym się meczu jednak Katowiczanie obejmują prowadzenie z Miedzią Legnica.
Pierwsza dobra sytuacja.
Łobodziński pod pole karne, nie, indywidualnie Łobodziński, 17 metr, Łobodziński uderza, ale nie trafił, fatalnie.
Musi mu przeszkodzić teraz Czerwiński, ale jego strzał kompletnie wyciągnąć różne jeszcze aspekty, o których my nawet nie mówiliśmy.
To po meczu, ale teraz dośrodkowanie Miedzi w pole karne może być groźnie. Chwali Bogocki musi teraz nie stracić tej piłki. No, nabił przeciwnika piłkę teraz z kontrą, tam jest na lewej, na prawej stronie niepilnowani zawodnicy. Piłka trafia do właśnie jednego z nich po lewej stronie, do Madejski, podaje na lewo do Łobodzińskiego.
Końcem buta teraz świetnie w destrukcji.
Tak, lewą stroną Miedź.
Czerwiński stawia.
Dośrodkowanie Łobodzińskiego w pole karne.
Uwaga, może być groźnie, musi Kamiński wygrać tą piłkę.
Znowu piłka do Łobodzińskiego.
Połowiczny sukces, bo dalej utrzyma.
Walczą nasi zawodnicy, teraz udało się. Czerwiński pod linię autowo, mija dobrze przeciwnika, będzie szansa dla Gieksy. Czerwiński, ale nie ma za bardzo komu podać.
Ale jest sam, naprawdę.
Oj, z głodu upadł teraz Alan Czerwiński.
Potyka się o własne nogi.
Jeszcze fauluje, musi uważać, żeby drugiej żółtej kartki nie dostał.
W tym czasie.
Teraz Miedź jeszcze głową, próbują teraz rozegrać piłkę.
Ależ dobrze, że teraz przeciął to podanie Kamiński.
Kamiński.
Może troszeczkę szczęśliwie, może przypadkiem, ale udało się.
Napierała. Łobodziński, Czerwiński walczy. Teraz będzie szansa, nie, jednak Czerwińskiemu się udaje, pośliznął się.
Po raz kolejny już
I Łobodziński. Oj, ręką zagrał Łobodziński. Koniec!
I koniec spotkania.
Koniec meczu.
3 punkty inkasuje GieKSa.
GKS Katowice wygrywa z Miedzią Legnica. Mecz w bólach, ale na szczęście wygrany. Po tym blamażu w Bełchatowie przynajmniej punkty się zgadzają. Natomiast no niestety do gry, do poprawy gry jest jeszcze bardzo, bardzo dużo.
Bardzo, bardzo dużo.